No, była taka sytuacja, o której czasem można z uśmiechem opowiadać, ale ona była. Niesamowicie gospodarny książę Siemowit IV, o tym, który, co ja mówię ciągle, że nadał prawa miejskie, zresztą swoje ostatnie 8 lat żywota, kiedy oślep, spędził tu na zamku i na zamku gostynińskim oczywiście zmarł. Wtedy zawiadywała księstwem mazowieckim, całym Mazowszem jego żona Aleksandra. I on tutaj sobie upodobał to miejsce, ale chcę też powiedzieć coś taką jako ciekawostkę, że Krzyżakom książęta mazowieccy byli winni 10 kop złota za wydzierżawienie Kujaw Brzeskich. No i oczywiście Siemowit IV, który uchodzi za takiego gospodarnego, odrobił te 10 kop grosza w srebrze, oddał Krzyżakom, po 8 latach się to wydało, no i się zaczęły się różne niesnaski, bitwa pod Płowcami i różne inne rzeczy, które tu się działy, to głównie z tego tytułu.